dwudziestego maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, Dolsk, Ośrodek Szkolenia Kierowców. Tu organizujemy największy zlot motoryzacyjny w Polsce. Zgłoszenia tutaj dawać na T T Technology. Są broszurki, są nagrody, są drifty. Będzie można kształcić się i uczyć swoje umiejętności. Będzie pięknie. Zgłaszać broszurki, wszystko to jest tu w opisie. Ja będę, będzie szalony naukowiec, będą kosmetyki do wygrania, będzie ceramika do wygrania, będzie cudowne jedzenie, będą piękne hostesy, będzie się działo. Wspólnie z firmą T T Technology przygotowaliśmy dla Państwa niesamowicie dużo atrakcji, o których nie macie pojęcia i na, na, na których na zwykłych zlotach tego nie ma, bo tylko u nas jest tor do okręgu, jest płyta poślizgowa z szarpakiem, jest miejsce do upalania. Drifciorze, zgłoszenia tutaj, opis w linku. Ilość miejsc ograniczona, przewidujemy czterysta samochodów. Zobaczcie, tu będzie można sprawdzić swoje umiejętności w bezpiecznych warunkach. Będą za to nagrody, tak, będzie super ekstra zabawa, ale bezpieczeństwo to podstawa. Plac jest ogromny, będzie przygotowany konkurs, będziemy robili ósemki z driftów i t p i t d. Dużo więcej rzeczy, o dużo, o dużo więcej. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, spoko, spoko.
E, ym, nie wyciągam asa z rękawu, tak? Z, nie wyciągam asa z rękawa. Wiele konkursów, wiele wypasionych tutaj takich cukiereczków, smaczków będzie na miejscu. Czekajcie, przyjeżdżajcie, zgłoszenia tutaj z boku. Wszystko jest na najwyższym poziomie u nas, tak? Ale cudem i tutaj największym wypasem jest tor do okręgu, który jest polewany profesjonalnie wodą. Jeździ się jak na lodzie i to tam można sprawdzić swoje umiejętności i zobaczyć, jak zachowuje się nasze prywatne auto w warunkach niesprzyjających drogowców. A teraz jadę dalej. Trzymajcie się.
A więc tak, wjeżdżamy na okrąg profesjonalny, który z dyszy leci woda i tu będzie można sprawdzić, jak rzeczywiście zachowuje się auto. Sam jestem ciekawy, jak mi... O, właśnie, właśnie! A taki byłem cwaniaczek. I zobaczcie, to w drugą. Aj, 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 więc coś tam umiem. Coś tam umiem, coś tam bokiem leci, drodzy Państwo. Ale to dla Was jest. To jest pierwszy taki zlot, w którym można rzeczywiście sprawdzić swoje umiejętności na różnego rodzaju nawierzchniach. Ależ się jedzie, pięknie. Dobra, bo M K nie ma opon, więc musimy już jechać.
<laughs> Wiem, no, zaryłeś, nie?
No. No coś tam jest tutaj, nie? Więc ty...
Nie, spoko, spoko, spoko.
Dobra, przesiadamy się w Mustanga.
Tak.
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe I was roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artist, still on Bobby, Bambi. Bad bitch, yellow taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. Uh, I run up the racks like an athlete. Big facts, you the dick, Six Flags. Ballin' like Dink Facts, told her I love her. I ain't really mean that, yeah. Now they just people like friends. Remember way back, she was lovely. These bitches sneaky can't cover. I got four hoes that went topless. I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember, I remember.
I jestem, dwudziestego maj. Stało się wydarzenie dwudziestego maja, dwudziesty trzeci rok, Dolsk, ośrodek szkolenia kierowców. Tu odbędzie się zlot, w którym będzie można zaprezentować swoje wypasione fury, będzie można sprawdzić swoje umiejętności na wielkim placu do driftu. Będzie można też wjechać na profesjonalny tor do robienia boczków, driftów, do sprawdzenia waszych umiejętności, jak zachowują się auta w złym terenie. Będzie można najeść się, zlot będzie charytatywny, kupujemy kierownicę dla domu dziecka, gdzie w grudniu kupiliśmy już PlayStation. Więc tak, dwudziestego maj, Mega zlot wspólnie z firmą T T Technology przygotowaliśmy dla Państwa szereg atrakcji. Niesamowicie będzie się tutaj działo. Drifty, pokazy alusów, sprzęt, D J, dobre jedzenie. Wszystko dwudziestego maja w Dolsku. Ośrodek Szkolenia Kierowców jest w stanie zapewnić Państwu niesamowite umiejętności w prowadzeniu samochodów. Możecie sprawdzić Wasze auta i tu możecie sprawdzić, jak się będzie zachowywało auto w poślizgu. A więc tak, dobre jedzenie, dobra zabawa, muzyka, hostesy, przepiękne stuningowane samochody. Tylko dwudziestego maja w Dolsku. Dla Państwa z firmą T T Technology przygotowaliśmy szereg atrakcji. Niesamowity zlot na miarę europejską. Będą wypasione samochody i ograniczona ilość miejsc. Tylko czterysta samochodów. Zlot jest charytatywny. Będzie wszystko to, co na zlotach samochodowych, plus będzie można sprawdzić swoje umiejętności i nie ma tego nigdzie. Jest to tylko u nas. Płyta poślizgowa do sprawdzenia Waszych umiejętności, jak sprawdzają się Wasze samochody w złych warunkach. I wielki plac do robienia bączków, upalania, nazywajcie jak chcecie. Drifciorze wiedzą, o czym mówię. Także dwudziestego maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, Ośrodek Szkolenia Kierowców Dolsk koło Poznania zaoferuje Państwu niesamowitą imprezę motoryzacyjną. Będą działy się cuda. Dobre jedzenie, super fury, piękne hostesy. To wszystko u mnie. Wspólnie z firmą T T Technology przygotowaliśmy dla Państwa coś cudownego. Zapraszam.